Siemaneczko, z tej strony Mateusz, witam w G T A San Andreas, wersja na PlayStation dwa, konkretnie wersja japońska. No i co? Kolejna misyjka, tym razem u Sweeta, misja Doberman. Okej. Mamy przejąć Glen Park, także jedziemy. Mam bardzo mało amunicji, mam nadzieję, że tutaj będę mógł pozbierać trochę od tych balasów. Także ciśniemy. O kurde, dobra. Mamy to. No i co? Szukamy balasów. Są. Pewnie będzie policja gonić, okej, wiadomo. No i git.
You should have ran away.
Dobra. Kurde, ale ta policja to naprawdę mega utrudniająca jest, co nie?
You laughing now.
Mega utrudniająca ta policja.
Now stay cool. You happy now?
Dobra. Na razie idzie spoko. Ale ta amunicja by się przydała naprawdę. Trzeba poczekać na drugą falę. Bo póki co to oni z baseballami biegają. Kurde, a ciekawe co by było, jak ja bym ich rozjeżdżał. Kurde, może jednak nie.
Welcome to America. Screw you, asshole.
Dobra. A no oni tylko pistoleciki dają. O ty kurde.
Think I got issues?
Dobra. Okej, jeszcze jedna fala będzie. Ciekawe, czy uda się coś podnieść, coś ciekawego, jakąś inną broń. Dobra, najpierw tu.
Hey, what was you saying? Fuck y'all.
O, ale kamizeleczka jest. Zabiłem go, zabiłem go, dobra.
You want this, huh?
O, ten ma Uzika. Aha, i to by było tyle. No to tak niespecjalnie fajnie.
Tenpenny set me up.
Okej, jeszcze został ten typo. Do ubicia.
Oh, look, a gun.
No, no i git. Zamienię sobie tą giwerkę. Ile tu jest amunicji? Jest trochę. Kurde, ale no teren jest już mój, a balasi są, ja pieprzę. Dobra, okej, nieważne, lecimy do następnej misji. W zasadzie to ja nie kupowałem w ogóle amunicji w, w tym Ammunition, w sklepie z bronią. Najważniejsze dla mnie jest dotarcie do Angel Pine jak najszybciej.
Thanks, dude. Thanks a lot.
Okej, widzę, że jest tutaj zarobek już. Trochę, nie wiem, nie, już nie pamiętam, ta gra jest taka duża. Zapomniałem, czy występowało to po tej misji, czy, czy później jakoś. No ale w każdym razie jest. dwa tysiące dolarków jest, także jest zajebiście. Wystarczy na pewno. No i następna misyjka. Aha, oczywiście, no bo jakże inaczej, trzeba przecież... Dobra, wchodzimy do misyjki. Kurw, no mam nadzieję, że teraz można w końcu normalnie.
We gonna need some allies.
Okej, teraz idziemy na...
It's my constitutional right, bitch. We gonna roll, homie, or what?
Kurczę, jak to było? Aha, dobra. Tak, się rekrutuje.
Let's make it happen then.
Nie jego, tego chcę. O.
For the Grove, dude. We gotta put work in.
Dobra, jedziemy na ten pogrzeb. Tam trzeba będzie zabić tego, tego typa. No wsiadać.
Hey, man, let's roll.
Wsiadać, wsiadać.
We go round back the left Cypress Cross and sneak over the wall.
Dobra. Cztery minutki.
Ain't that cat front yard royalty?
Na luzie, spokojnie.
Yeah, so if there's a hint of trouble, he's a no-show.
Zdąży się. Kurczę, nie mam... Nie no, ta amunicja wystarczy mi raczej do, do końca tutaj tej części gry, czyli do momentu, gdy Sweet pójdzie tam do aresztu, a my wylądujemy na wsi.
You hit me, Buster. I'ma hit you back.
Bo potem całą broń tracimy i, i trzeba mieć troszeczkę chociaż tego, tej, tej gotóweczki.
Man, I can't shoot with you going that fast.
Chyba że sobie bym zrobił, ale nie, bo to w Angel Pine robi się naj, yy, najlepiej. Chodzi tutaj o misję oczywiście na karetkę, na żyćko, żeby sobie zwiększyć. O, jeszcze jeden taki paseczek o połówkę. Ewentualnie, no, misje strażackie bym sobie zrobił. Chociaż nie wiem, zobaczę. Jeszcze się okaże, bo pieniążki, wiadomo, z, z dealerów nie wypadają.
C J, I warned your ass.
Wszystko przez tą wersję japońską. Z pedów w ogóle żadnych nie wypada kasa, więc to jest trochę słabe. Ale coś wymyślę. Na cheatach grać nie chcę. Dobra. Jesteśmy. Na cheatach grać nie chcę, normalnie żadnych kodów wpisywać, ale potem sobie to sprawdzę oczywiście.
This is it.
Dobra, przełazimy.
Okay, C J, come on over.
No idę, idę. Idę, idę. I zaraz będzie strzelaninka.
Y'all take up positions and wait for Kane.
Dobra. Dobra.
Say, my man.
Lecimy od razu. Widzę, że już tutaj strzelają. Tu jest. Dawać go.
I'll get us a getaway car. You guys take out the rest of those ballers.
Elegancko. Jeszcze resztę trzeba ich pozabijać. Elegancko. Dwie gwiazdeczki się narobiły z tego, ale... No. Kur... z tym celowaniem czasami to... Dobra. Do autka szybko. Sweet już siedzi, o kurna.
Okay, everybody in, let's roll.
Ło ludzie, zanim wy... Ja nie muszę na was czekać, ale no... No już niech będzie.
Guys, get in.
Przynajmniej coś tam będziecie robić, strzelać albo coś.
You out of your mind.
C J, I warned you.
Come on, man, drive.
No dawaj, dawaj. Dobra, i teraz trzeba spierdzielić.
The lights are onto us, Carl.
Dobra. Tutaj na luzaku, na spokojnie.
Fucking hit me, fool.
Kurde, te auta pojawiające się, ale to akurat moja wina.
Slow down, C J.
Do Pay and Spraya chyba trzeba dojechać, nie? Kurde, tak mi się wydaje, że do Pay and Spraya, a nie na osiedle. Nie, nie na osiedle. Do Pay and Spraya trzeba dojechać na pewno.
Babylon, C J, Babylon.
Dobra. Nie! Na osiedle? A nie do Pay and Spraya?
Moving too fast. Slow down.
Wydawało mi się, że do Pay and Spraya można, znaczy trzeba dojechać. Ale może mi się tylko tak wydawało? Kurczę, będzie masę roboty przy tym. Jeżeli chodzi o porównywanie, czy to misji, czy cutscenek.
Man, we was a force back there. Everybody go home, stay low. We ain't seen each other all day. Copy? I'll catch you later, Carl.
Oj, będzie tego sporo, naprawdę. Mega dużo będzie. Teraz zapisujemy. Szkoda, że przez ten cały czas na razie dostaję respekt. Ale wiadomo, na początku dostaje się tylko i wyłącznie to. Kaski nie ma praktycznie wcale. Zostały chyba jeszcze trzy misje?
Tak mi się kojarzy. Dobra, kolejna misja. Okej, lecimy. Tam będzie też dużo strzelania. Mega dużo strzelania będzie. Swoją drogą Sweet to taka postać, która...
C J gonna crash the car again?
Fuck you, Ryder.
Ryder, give C J a break, man.
O, jeszcze ten.
He's practically turned the Grove round by himself.
<laughs> Sweet to taki typowy gangus,
Man, I was just telling a joke on the little nigga.
Everything you do is a joke, Ryder.
który tylko jest i wyłącznie za ulicą non-stop.
That ain't true. Right. Just chill the fuck out, man. Remember, we reunite the family, so no bullshit.
Nie chce się w ogóle wyrwać
Stay cool.
z tego całego syfu, wręcz przeciwnie, jeżeli chodzi o C J'a, to, to zupełnie coś innego.
You know me, Sweet.
Okej, no to gruby, grubiutko się zaczyna. Ciśniemy, mam nadzieję... O, dostałem amunicję, sześćdziesiąt...
Where the O G's at? I gotta get my brother Sweet.
They were meeting in the back of the motel someplace.
Okej, dobra. O kurde, ty gnoju. Tak swoją drogą chciałem tu zobaczyć, czy coś się stanie, ale nie, nic. <laughs> Taki szczególik. To sobie pożyczam. Dobra.
Go, go, go!
O. Z tym shotgunikiem to będę sobie musiał uważać. Chciałbym tu podszkolić, że tak się wyrażę. Wszystko tutaj, te shotguniki, pistoleciki.
Families, cops coming in from behind.
Ale też tego trzeba używać. Dobra. Czy tu było życie na górze? Nie, kamizela była. Dobre i to.
Get into position.
You wanna get
Okej. Dobra.
Get some suppressing fire in there!
blame society?
No idzie całkiem sprawnie. Wow, wow, wow.
Yourself? Fuck out of here.
Ten jeszcze.
Unit down, repeat, unit down! Give me some fucking covering fire!
Dobra. No i chyba mamy ogarnięte już. Łoty.
Surprise, I got a gun.
Tak, tu jest Sweet, ale ja bym chciał zobaczyć jeszcze. Okej, dobra, tak z ciekawości tylko chciałem zobaczyć, co tutaj będzie, ale nie ma nic. Dobra.
C J, jump on that helicopter.
No na tym można sobie nabić trochę tej umiejki. I to nawet sporo bym powiedział. Będę wpakowywać w niego dosłownie wszystko, żeby go całego zniszczyć. Dobra. Odleciał sobie. O, odleciał i się rozwalił.
Come on, C J, let's go.
<laughs> Dobra.
Here.
This fucking A M G.
No i zaczynamy zabawę z akaczem.
Hey, oh, that ain't the Pentagon.
You got it off Emmett? Shit.
C J, cover the rear!
Man, they got smoke. Did you see that?
Damn, that was close.
Man, it's getting intense. It's getting worse out here.
Dobra.
It's like World War Eight. Hey, C J, watch to the left.
Your left or my left?
Hell, I don't know. Just shoot everybody, motherfucker.
Dawaj, dawaj, dawaj. Dobra.
Trouble up ahead!
Tutaj gdzieś helikopter jest?
Call, they all over our ass, baby!
C J, watch our right.
Dobra, elegancko.
Waste of good donuts. Let's roll.
Eyes front, C J!
Wow, co to się...
Surprise, homeboy!
Holy shit, look at that!
I wish I'd have stayed home and watched the fucking game. Car behind us! Behind us! Put up your windows!
Smoke, what the fuck are you doing?
Damn it, Smoke, I got soap in my eye. Smoke, you're insane.
Nieźle idzie.
I like this.
Połowa żyćka. Jeszcze umiejka od kałaszka.
Hey, C J, watch to the left.
Hey, ain't we been here before?
Hey, I'm taking what options I have, all right? Maybe if you have a nice word with these officers, they'll let us on our way.
Heads up, brother.
W tej grze brakuje
There's some idiot hanging off the back of the car.
muzyczki tak jak y, chociażby... Kurw.
Oh, shit! All I got in my rear view is bad guys!
Tak jakby chociażby w tym, w G T A piątce normalnie.
C J, cover the rear!
Nie takiej z radia, tylko takiej po prostu stworzonej na potrzeby gry. Dobra, i tutaj się zatnie mu akacz, tak?
Oh, shit! Roadblock up ahead!
The cave's jammed.
Fuck it, I'm going through.
Dobra.
C J, we got the ghetto bird up here.
Misyjka zakończona praktycznie. O, i ta scena jest w ogóle zajebista, nie?
Back up, Smoke, back up.
Hell no, I'm going through.
Ciekawe, co się z tym gościem stanie w sumie w tej wersji.
Oh, man, we gonna die!
Oh, shit!
Slow down, Smoke, slow down.
Oh, shit! The brakes is
Co?
O co tu chodzi, ty? No ciekawe, nie? Powinno go zmielić normalnie,
Shit, that's gonna be a hell of a story to tell when we passing the blunt.
Damn, that was some serious shit.
a nie zmieliło go, po prostu
Fuck this. We gotta get out of here. Right is right.
totalnie to wycięli.
Everybody split up. We'll meet up later.
Okej, misja zakończona, aczkolwiek no... Kolejna zmiana, która nie jest jakoś znacząca, ale... Ale razi to w oczy trochę. Trochę to razi w oczy takie coś.
Move it or I'll Don't try to be no hero.
Naprawdę to jest mega dziwne w przypadku G T A i ogólnie w ogóle w przypadku Japonii, jeżeli chodzi o to, no bo ogólnie w Japonii pokazuje się przecież dzieciom w telewizjach anime, które no jest brutalne, no umówmy się, a rozczłonkowywanie jakiejś tam postaci growej, komputerowej, jakiejś tej z gry, no to nie rozumiem trochę tego. A już mam jedną furkę. Kurczę, troszkę tego nie kumam. Czemu aż tak zależało na tym, żeby w Japonii było coś takiego, żeby tak była ocenzurowana ta gra?
Man, you rocking some corny shit today, man.
Nie, nie rozumiem tego, naprawdę. Ciężko jest mi skumać, o co chodzi. Nie wiem. Może takie typowo gangsterskie gry są, są w taki sposób y, cenzurowane? Nie mam bladego <laughs> pojęcia. Tak swoją drogą chciałem jeszcze dokończyć, że yy, bo tam nie mogłem się skupić troszeczkę i nie mogłem się wypowiedzieć. Chodzi mi o Sweeta, czyli yy, że to jest taka postać, która do samego końca mimo wszystko jest za, za ulicą i, i tylko Carl, w sumie C J, chce się wyrwać z tego wszystkiego, chciałby zostawić ten cały syf. Tym bardziej, że jak już wszystko ogarnął sobie w kolejnych miastach, w San Fierro i w Las Venturas, gdzie miał kasyno, salon samochodowy i tak dalej, zarobił kupę siana, kupę szmalu, no to chciał wyciągnąć też brata z tego całego syfu, no ale on tego nie chciał, wolał zobaczyć, co się dzieje na osiedlu, niż, niż, niż nie wiem, niż zobaczyć, co jego brat osiągnął i, i że można się wyrwać z takiego syfu. No ale okej, to tylko takie moje. No, także po latach taka postać jak Sweet strasznie wkurwia, o, tak powiem. A teraz następna misyjka. Ostatnia już, czyli Zielony Sabre.
Hey.
Hey, C
I'm kinda busy now. Something big going.
Okej. Nie będziemy z tobą gadać, zabieramy kasiorkę i lecimy, ciśniemy spotkać się z Cezarem. Wiadomo, ma on, ma on nam pokazać tego zielonego Sabrę, który miał w sumie tam z balasami zrobić zamach na Sweeta. Tak kojarzę przynajmniej, ale w domu go nie było i została zabita jego matka i C J'a. No i tak dalej, i tak dalej, także to już chyba każdy doskonale zna. Przeruchany temat, naprawdę. Bardzo mocno. No i co? I czeka nas tak naprawdę wiocha. Dalej wioska na Angel Pine. Kurwa, jak ja uwielbiam to miejsce w tym Angel Pine, naprawdę. Mega fajna miejscóweczka, klimatyczna. Dobra. Okej, dobra. Tutaj też nic nie było ciekawego. Ciśniemy dalej. Teraz trzeba tylko zdążyć. Mam nadzieję, że nie zlamię.
Gotta warn Sweet. Oh, shit. Damn it, Sweet. Pick up. Pick up.
No nie odbierze.
Hey, what's up? You called me, but I ain't pick it up. So leave a message after the...
Shit, shit, shit.
Spokojnie, da radę. Szkoda, że tylko stracę wszystkie bronie i trzeba będzie to od nowa kupić, ale no niestety trzeba będzie. Dobra. I jesteśmy na miejscu. Elegancko. O. O, widzicie? Co się odstawiło? Gościu jakoś tak dziwacznie podskoczył. Nie wiadomo, o co chodzi. No ale dobra, jesteśmy na miejscu. Dobra. Ciśniemy z nimi.
Cool. Ah, uh, just fuck you then.
Elegancko. Chociaż to sobie zostawię na te samochody, o właśnie, co przyjeżdżają. Dawaj, rozwal go. Idealnie, pięknie. W sumie to już, tego już nie muszę zbierać, tej amunicji. Dobra. Jeszcze jeden. A nie, jeszcze tutaj są.
Jeszcze tego typa. Dobra. Dobra. No i elegancko. Okej, a więc już jesteśmy na wiosce. Oż ty gnoju ty. Jesteśmy na wiosce. Mamy oczywiście save point. Zapiszę sobie od razu. Okej, i mamy teraz tak. Teraz trzeba iść po amunicję. Po broń w ogóle jakąkolwiek. Kurde, uwielbiam to miejsce tutaj. Uwielbiam to miejsce w tej grze. Jest takie... Takie swojskie, takie... Takie nieobce dla mnie. To jest dla mnie tak znajome zawsze. Ale dobra, kupujemy broń.
I can meet all your home defense needs.
Aha, no i teraz będzie leciutki problemik z tym, żeby... Aczkolwiek nie, nie będzie problemu, bo on będzie pokazywał to, co ja chcę. Nie, nie to chciałem. A to co to będzie? Aha, to będzie króciutka, okej. No to w takim razie tutaj będzie. Jest T E C i S M G. T K chcę.
The choice of the professional.
Myślę, że tyle wystarczy, bo dalej to już będę pewnie amunicję zbierać z, z pokonanych przeciwników. Wiadomo, kamizeleczka też musi być.
Hope you kick some ass.
No i co jeszcze? Tu jest S M G, ale na S M G mnie nie stać. Jest mega drogie, bo dwa tysiące kosztuje. Dobrze pamiętam? Tak, dobra. Okej, czyli to było wszystko.
See you again soon.
Z tą jedną giwerką raczej sobie poradzę. Problemów raczej nie będę mieć. No i co? I wbijamy do misji. dwa tysiące jest. Więcej chyba nie potrzebuję na ten etap, także... Badlandsy. Dobra, to jest akurat... Tu nie ma cutscenki żadnej. Po prostu mamy wjechać tam na górkę. Tak, i zrobić sobie oczywiście zdjęcie. Znaczy sobie, no. <laughs> Zdjęcie trupowi, którego tam... Którego tam zabijemy. Znaczy trupa mamy zabić. No gościa po prostu i jego truchło zrobić zdjęcie jego. Także ciśniemy.
No i wydaje mi się, że po tej misji na spokojnie sobie zrobię misję, e, misję na karetkę, na większe życie. Przy okazji sobie więcej e, zdobędę dolarków. Dobra. Zabieramy. No i ciśniemy. I z tego co wiem, to tutaj jest? Tak, tędy chyba. Chyba tędy. Nie no, dobrze, tędy. Tak, dobrze, tędy trzeba jechać. No i zaraz będziemy na miejscu. Da się to jakoś... Da się. Co się nie da, co się nie da, wszystko się da. Jak się chce, to się wszystko da. No, tylko nie mogę pozwolić temu gościowi, żeby mi uciekł. Dobra, zaczynamy. Trzeba wjechać tutaj. Na pełnej. I ich po prostu pozabijać. Nie mogę pozwolić temu gościowi uciec. Nie chce mi się za nim uganiać. Jesteś.
Nobody fucking C J.
Elegancko. Tutaj był jeszcze jeden typo chyba do zabicia jest. A dwóch nawet. O, dwie gwiazdeczki oczywiście musiały wpaść za to. Wyjmujemy aparacik. Kto tutaj trąbił? A, policjant.
You like wearing uniform, huh? You messing with a maniac.
Dobra. Bierzemy motorek. I spieprzamy na dół. Czy ja mam przebitą oponę? No bez jaj, no. Kurde, mam przebitą oponę. Ech, dobra. To trzeba wziąć to.
Make your life long. Stop running.
Dobra, elegancko. Nie mogę spaść z górki, bo chyba się zabiję, jak spadnę, także trzeba zjechać ostrożnie w miarę. Dobra. No, wolałbym tak normalnie sobie zeskoczyć, ale boję się, że po prostu zdechnę, jak spadnę z tej wysokości. Tym bardziej, że ja, bo to zależy, bo to zależy od tego, jaki ma się poziom, jeżeli chodzi tutaj o, o poziom prowadzenia motocykli po prostu, ale no z takiej wysokości to nie ma problemu, ale z takiej wysokiej to już byłoby źle i pewnie bym się zabił. Co to w ogóle? Gościu, coś ty zrobił? Kurde.
Dobra, no i elegancko. Kończymy misję i kończymy ten odcinek. Oj, źle. No i zajebioza. Zapiszę sobie jeszcze i mission complete. Zapis i... I to by było na tyle w tym filmie. Dokładnie. Zaraz będzie telefon. Także będziemy mieli kolejne misje. No. Także ja się żegnam i do następnego filmu.
Cesar, it's me.
Cześć.